Hej, z tej strony 11, a to jest prawdopodobnie po raz ostatni: The Final Station. Wiem, że mi długo zajęło czasu, zanim postanowiłem zabrać się łaskawie za ten odcinek, żeby dokończyć serię, którą zacząłem i obiecywałem skończyć. Ja, staram się. Więc yy, ja przeczuwam, że tu jest gdzieś koniec gry blisko. Plus, wielu ludzi mi mówiło, że prawdopodobnie gra też się będzie kończyć teraz, że to faktycznie chyba jest ostatnia stacja. Plus, bardzo sugestie mi tutaj rzuca fakt tego, że. O hej, e, sugestie bardzo mi też rzuca fakt tego, że najzwyczajniej świeci nam się spartaczył Pociąg. Nie wiem, czy pamiętacie. So. Może zróbmy to tak. Okej. Okay. Jeden padł. Pięknie załatwione. Dobrze, mam nadzieję, że ich więcej nie będzie tutaj. Puste. Nic nie znaleźliśmy. Gościu martwię. Muszki latają. Bzyku, bzyku, bzyku. Coś tu jest? Nie, wykrzyknik taki widziałem. Część tego pudła, prawda? Ten wykrzyknik, tak. Jest, jest dziwnie cicho. Ta gra jest ogólnie dziwnie cicha, ale na jakichś stacjach zazwyczaj były. Jakaś muzyka czy coś? Okej, okay. niestety ich musieliśmy załatwić tak. Tych możemy załatwić ręcznie, tym małym skórczewykom nie ufam. Mam jeszcze shotguna, ale nie wiem czy chcę go wykorzystywać tak szybko. Wybuchł sobie dobrze. Kibelek możemy ze sobą wziąć, czemu by nie? Zawsze możemy kogoś nim pasnąć Klucz mamy. Dobrze. Klucz do czego? Dokąd? Jakiś potrzebny klucz, czy, czy raczej klucz taki, żeby sobie był? Um, ten sedes to mi nie ułatwia sprawy. Znajdźmy może coś dalej, na kogo będziemy mogli go rzucić. Zmarnowałem sedes, Dobrze, wróćmy i się z powrotem. Możemy teraz już działać normalnie jak już sobie zmarnowaliśmy. Ja Nie chciałem, że to jest Sedesem, ponieważ gdybyśmy rzucili Sedesem, on natychmiastowy chyba wybuchł, a wtedy ja bym też wybuchł razem z nim, więc nie chciałbym w takiej sytuacji w takiej sytuacji się znaleźć. E, Okej, okay. to było... Tak, to było do przewidzenia, że to się stanie. Ale Eleven nie przewidział, ponieważ jest. Tępy. bank. Wybuchnij sobie, ja sobie to otworzę Przy okazji tego kolegę załatwię On sobie wybuchnie, za ten czas pójdę po klucz Dobrze, spokojnie Sedesik Myślę, że się przyda tych kumpli po lewej Tutaj Kumpli po lewej załatwimy szybko Czemu ja nie strzelam? Czemu ja nie strzelam? Jezus to było głupie Środki, nabój do strzelby Apteczek mam 8. czy mogę je użyć? Jak się używało apteczek? r Się przeładowywało Jak się używało apteczek? reload reload, melee hit Use medkit, cool Szło się domyślić, ale... Ale no Dobrze, to weźmy beczkę skoro są dwie Bo to, to jest, to jest wyraźna sugestia, że ona mi się może przydać Weźmiemy beczkę ze sobą na podróż. Może zobaczę coś na tyle późno, na tyle wcześniej, to znaczy się, nie tak późno, żebym mógł tym rzucić i może to jakkolwiek wykorzystać. O, nie mogę tym rzucić. Ojej, Jednak rzuciłem trzy hity. Dobrze. maksymalizować nasze możliwości strasznie pusto, mega mega, mega w sensie pusto, nie że, nie, że fajnie, że no, tak o jak fajnie, super wszyscy nie żyją, apokalipsa zombie nie, mega pusto jest i mega dziwnie jest I te te klify tutaj w ogóle to poczucie samotności już level hard. Można było to z bara wziąć pewnie, tak? co na to strzały. What? Po co dostałem tyle środków teraz? I czemu jestem na jakimś wastelandzie totalnym? Czyżby to, usta... Czyżby to był nasz strażnik? Nie wiem, bo ja... ta gra jest ciężka pod względem zrozumienia jej. Nie jest to takie łopu, ukrywajmy fabułę, ale jest ciężko jest ciężka do zrozumienia i nie wiem, co jest w końcu tym strażnikiem, czy to jest jakaś broń, czy to jest faktycznie jakiś duży metalowy cusiek, którego teraz widzieliśmy. Nie jestem pewien wielu rzeczy w tej grze. Ale, ale grywalność tak nadrabia, że to jest szok. Olbrzymi robot wszystkich ocalił, więc to jednak był strażnik. Tylko tyle masz mi do powiedzenia. Ol, olbrzymi robot wszystkich ocali. Olbrzymi robot leży tam rozjebany i nie wiem, czy kogokolwiek ocalił. Jesus. Nie jestem pewien tego, co się tutaj dzieje. Naprawdę nie jestem pewien. Co? Co w ogóle? Tu jest zamknięte. Okej, okay, nie zauważyłem tego. Myślę, że to jest słup. A przejście się otworzyło. Dobrze, co jest grane? Przechodzę coraz dalej, ale wejdźmy na górę najpierw. Mam sporo apteczek, to jest dobre, bo zakładam, że na końcu gry będzie jakaś większa konfrontacja. Zazwyczaj tak jest na, na, na końcach jakichś gier. Już ta gra nie jest zwyczajna. Okej, okay. to było głupie z mojej strony. Odwróćmy się. marnowałem za dużo amunicji, prawda? Klucz B, a mam klucz A. Dzień dobry! Oj, Hopsa. Hops. Oszczędzanie amunicji idzie w ruch. Troszeczkę za późno, jak na moje, ale dobra. Pomagany klucz. Klucz A jest tutaj. O! Tu jest jakieś działko. Nabój mało kalibrowy dwa, na raz 12. Klucz B został użyty. Ok. Nie wiem, czy powinienem to robić. Jaki headshot. Co tu się zdarzyło? Czyli oh, nie otworzymy, ale możemy. Ok, otwórzmy je i zobaczmy. To schodzimy niżej, najwyraźniej, tam dalej. To zobaczmy, co jest jeszcze tutaj, bo nie wiem, gdzie jest droga prowadząca dalej, a gdzie jest. Dane osobowe Peter Elliot, menadżer, przestępstwo F5501. Drobna kradzież, osobliwość posłuszny bierny. Dobra, więc, więc to już ustaliliśmy, to było raczej łatwe do ustalenia, że czymkolwiek to jest, to kiedyś było ludźmi. Amanda Barrett. Bezrobotna, przestępstwo D-204, wielokrotna napaść, osobowość, obryskliwa, introwertyczna. Nie wiem gdzie mamy i żeby dalej iść, progresować w grze, gdzieś żeby się dowiedzieć ciekawostek. Są dwie drogi najwyraźniej. Oh my god, do ciebie wrócimy koleś. Ale, ale boję się, że przejdziemy za daleko. Nie wiem gdzie. Boję się, że gdzieś będzie zakończenie gry, że w sensie, że tutaj na przykład, że podejdę do niego będzie koniec gry. Tutaj, że wyjdę za ekran, nagle będzie też koniec. Nie chcę wyjść za daleko, żeby coś przegapić. Robert Wright, bezrobotny, przestępstwo, wielokrotne morderstwo, podpalenie agresywny Podpalenie, ej? Czy oni zamieniali ludzi w dokładnie to, jakie przestępstwo popełnili? Czy to jest. John Garrett, inżynier, programista, przestępstwo... Trwały inteligentny. Dobrą drogę, żeby tędy przejść, coś jest. Coś jest, coś jest hardo, nie tak. Coś jest mega hardo, nie tak. Poszanowanie! Czy poratujesz mnie? Szukałem stołówki, ale zbłądziłem. Tak, jasne. Tak to wygląda, koleś. Nie wierzysz mi? <grych> Dobra. Dobra co? I tak mnie stąd zabierze. Kto? Albo co? Ten odgłos łańcuchów <laughs> Co jakiś czas. A, tu jest przejście. Po czym ja zjechałem? Czy to jest? Czy to moje Lito? Wiele uczynił w ślepym pędzie powolność. To jednak nieważne, bowiem zawiódł. Był blisko, na pewno. Ale czemu. Czyli ludzie o jakiś konkretnych przestępstwach, konkretnych cechach charakteru stawali się konkretnymi rodzajami tych. ciemnych, nazwijmy ich. ciemnych, tak? okej okay. Żeby nie podprowadzać wszystkiego pod zombie, ale. jaki miałby ktokolwiek w tym celu? Jaki miałby to sens gdziekolwiek? O! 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 Nawet wojskowi! Coś się wygnęło spod kontroli, że nawet wojskowych tknęło? Wypożyczenie namiotu, suma 45 Kondomy Jezus to, to są wojskowi, czy? nie? To jest po prostu camping jakiś, prawda? Nie, bo wojskowi mieli te namioty, więc myślałem, że... Okej, okay. więc co najwyraźniej byli najnormalniejsi ludzie What? Co to, to u góry? Wow, creepy. No to mnie przeszły ciarki. Nie wiem, czemu strzelam w górę. Myślę, że tam coś jest może. Co to jest to u góry? Mhm. To było troszkę do przewidzenia. Byłeś dość długo wystawiony na działanie czegoś i... i zaczynasz kaszleć czarnym śluzem. Gdzieś tam ci coś dzwoni. Transformation has begun. Czy coś takiego? Myślę, że jak teraz pozużyłam we apteczki, to już nic się nie stanie, żadnych pasażerów nie mam. A na mnie te 7 apteczek starczy spokojnie. UEJ! Panowie! Wybuchnij sobie konich. nich. Większość wyeliminował. Teraz można do nich walić. Cholera jasna. Ale trafiać. Jest dobrze, zostać w kolejne naboje. W beczkę tu mogliśmy trafić, ale jakoś teraz nam się chyba nie przyda. Tym bardziej, że zaczynamy srać czarnym ślu śluzem. I teraz nabiera sensu powiedzenie, które mnie wam ostatnio... Dość często powtarzać. Tak sobie po prostu. Zamiast pytać, gdzie idziemy, to zawsze pytam, kim jesteśmy, dokąd zmierzamy. Teraz nawet nie jest to pytanie z naciskiem na dokąd zmierzamy, tylko kim zaraz będziemy. Albo czym zaraz będziemy. Może zanim się tym staniemy, spróbujemy to zrozumieć. Tabletki mogę z wami... czemu nie mogę z nimi pogadać? Telewizja przestała nadawać. Dzień dobry! Zostawiam cię dla Alana. Będziesz mieć od teraz mnóstwo czasu na swoją durną muzykę. Łat, ale co dzień dobry. Do wiadomości lokatora niniejszy dokument stanowi nakaz eksmisji. Umowa najmu uległa rozwiązaniu wskutek nieupłacania należności za czynsz. Lokal musi zostać zwolniony w ciągu 6 dni. Czterysta 400. 000 egzemplarzy album On The top of the World nagrano. W Alan Born Studios, teksty Alan Bourne Okej, okay, okej, okay, ale... Ale, ale, konkrety, ludzie Konkrety, o co chodzi? Potrzebuję odpowiedzi Coś, coś, coś się dzieje, coś się odwala Nie przypuszczałem, że tyle ci to zajmie, nie zaoferuję tym razem drinka. Zostało ci niewiele czasu, zdążyłem zauważyć, koleś po skończeniu prac nad portalem. Będą mogli dostarczyć nam wszystkie zapasy. Musimy przedtem usunąć barierę. Po odcięciu zasilania połączymy się z sąsiednimi obszarami. To wyjątkowy dzień! Czyżby? Dla kogo? Prawie jesteś na miejscu Nie chcę psuć niespodzianki Więc to jest nasza postać razem z córką Dobrze, zaopiekuję się nią. Well, głębokie, eee, ale nie do końca rozumiem, co się stało. Okej. Okay. Nie do końca rozumiem, co się stało, nie wiem, może. Może w... może w swojej podróży zaszedł zbyt daleko. Wszedł na tereny, na które nie powinien był wejść, go zainfekowało? A może. A może jest coś. Inny? Ja nie do końca rozumiem o co chodzi. Nie do końca rozumiem chyba. Tak czy inaczej. Wow. Nie spodziewałem się. Spodziewałem się, że staniemy się może tym czarnym czymś, ale nie spodziewałem się, że wrócimy do domu. Um, te relacje nie zrodzą nowego księżyca, ani nie zbudują nowego człowieka. Well. Głębokie. Gra. twórcy chcieli coś tą grą przekazać, bo to widać, że ona jest jakaś głębsza w odbiorze, jest jakaś. jakaś. ma, ma dziwny typ narracji, dziwny typ opowieści. To jest opowieść, którą trzeba wygrzebać, ale nie jest tajemnicza. Jest tam podana na tacy zarazem. A zarazem jest. Ciężko uzupełnić sobie dialogi drugiej osoby, którą jesteśmy my. Która przez całą grę nic nie mówi. Nic o tej postaci nie wiemy praktycznie. Poznajemy jej znajomych, losowych ludzi, ale to, to, to jest po prostu dziwny typ gry, przez który no, udało nam się przebrnąć. Grałem w to, ponieważ gra była mega przyjemna pod względem konstrukcji. Ma miała mega przyjemną muzykę, bardzo przyjemnie się grało. Grafika była bardzo miła dla oczu. Pod względem grywalności gra jest naprawdę super, ale pod względem fabuły nie mogę powiedzieć ani czy jest zła, ani czy dobra, bo nie jestem w stanie określić, ponieważ jej nie zrozumiałem. Myślę, że każdy może to rozumieć na swój sposób. Może tu nie jest tak dużo do, do zrozumienia, jak ja się staram dojrzeć, ale... Fabularnie się trochę zawiodłem, bo myślałem, że dowiemy się więcej. Jeżeli macie jakieś przemyślenia, to dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam Wasze opinie, teorie na ten temat. Yy, tymczasem dzięki wielkie za obejrzenie, dzięki wielkie za oglądanie tej serii. Mówię, że wielu osobom się niewielu osobom się tak bardzo spodobała, ale tej części, która z chęcią obejrzała całe The Final Station u mnie, dzięki. I to jak zawsze, trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach i seriach. Na razie.